No dobra, czas sprawdzić wyniki eksperymentu, drodzy Państwo. Eksperyment pod nazwą Ile możemy wyciągnąć z pay-per-view, które miało niemalże zerową podbudowę. Ile przy czymś takim jesteśmy w stanie wyciągnąć emocji w ringu? Popatrzmy. Pojedynki z pre-showu wrzucę w jeden worek, ponieważ miały one jeden cel – rozgrzać publikę, a ponadto miały ku temu jeden wspólny atut. W każdej z tych walk skład był na tyle stabilny, że można było liczyć na to, że spełni to swe oczekiwania. A w mojej opinii to się udało, dlatego też pre-show pay-per-view był udany. Josh Woods zwyciężył przez submission po założeniu gilotyny na linach. Tracy miał już wtedy wszystkie rope breaki wykorzystane, więc musiał sam sobie radzić, ale sobie nie poradził. Josh Woods wstaje z kolan, drodzy Państwo. Miał już streak zero cztery w tym roku, a teraz już drugie zwycięstwo z rzędu. Nie można jednak powiedzieć tego samego o Tracym, który na dziewięć walk w tym roku wciąż bez wygranej. Team Andretti i Martin wygrali po odliczeniu J D Drake'a poprzez Torture Rack Neckbreaker. Właściwie można by się zastanawiać, dlaczego Andretti i Martin nie są w składzie teamów walczących o pasy drużynowe na tym pay-per-view. Leyla Hirsch po bardzo wyrównanym starciu zmusiła Trish Adore do poddania się poprzez Cross Armbreaker, notując tym samym trzecie zwycięstwo w swojej trzeciej walce w ringu R O H. Co więcej, jeszcze po walce Leyla ponownie założyła wspomnianą dźwignię na rywalce, a nie było w tym przypadku, bo przegoniła ją powracająca po chwili nieobecności Skye Blue. A rzeczywiście chwilkę jej nie było. Ostatni raz widzieliśmy ją w akcji na tygodniówce piętnastego czerwca. No i A R Fox zwyciężył w starciu z Shane'em Taylorem po wykonaniu Death Valley Driver oraz czterysta pięćdziesiąt Splash. Tutaj dopowiem, że zdecydowanie najlepszy pojedynek z tej pierwszej darmowej godziny i polecam się zapoznać. Pierwsza darmowa godzina wyglądała naprawdę dobrze i miejmy nadzieję, że ta główna karta show również dała radę. Pora to sprawdzić. Na dzień dobry Gravity kontra Komander. Gravity, czyli przypomnę brat Bandido, byłego R O H World Championa. Gravity tylko raz do tej pory w akcji w ringu R O H, a było to na tygodniówce z ósmego czerwca, wtedy to porażka z posiadaczem pasów tag teamowych Rey Fenixem. Komander w tej chwili ze streakiem pięć jeden w tym roku. Lucha Libre, czyli chyba sami wiecie, czego się spodziewać, kicanie i jeszcze więcej kicania, ale jako że nieraz mówiłem, że na Opener należy dawać walkę, która rozgrzeje publikę, to mogę faktycznie powiedzieć, że tutaj tak postąpili i panowie swoją rolę spełnili. Maraton skakania i kopania fanom zebranym na trybunach się podobał, choć czasami była to taka sztuka dla sztuki. A zakończenie dość mm, zaskakujące. Mianowicie Komander z, gór-, z górnego narożnika wykonał Super Frankensteiner i chciał prawdopodobnie jeszcze coś dołożyć, bo od razu przesuwał sobie rywala bliżej narożnika, ale wówczas to nieoczekiwanie Gravity zaskoczył rywala Small Package i to on zgarnął pinfall.
Można by pomyśleć, że w tej opowieści Komander skupił się bardziej na widowisku dla widzów niż na osiągnięciu zwycięstwa i zapłacił za takie lekkomyślne podejście. Samoa Joe kontra Dalton Castle o pas R O H T V Champion. Przypomnę, że Dalton Castle zdobył title shota, wygrywając na tygodniówce mini turniejek, najpierw pokonując Tony Nesa, a potem Shane'a Taylora. Samoa Joe w tym roku osiem walki, osiem zwycięstw. Przebieg walki taki, jaki chyba należało się spodziewać. Samoa Joe, silna bestia, kontrolował to starcie. Dalton był w, tu w mocnej defensywie, ale za to gdy był wyrzucany z ringu, to jego chłopcy wprowadzali go z powrotem. Raz nawet wtargali oni Samoa Joe z powrotem do ringu, żeby Dalton mógł kontynuować atak. No i przyszedł moment na kontratak Daltona, Samoa Joe wyleciał z ringu i grożąc obecnemu przy stole komentatorskim Stokely Hathawayowi, nakłonił go do reakcji. Mówiąc dokładnie, Stokely nakazał sędziemu, aby wywalił chłopców Daltona za kulisy. Tak też się stało, sędzia jeszcze chwilkę rozmawiał sobie z Hathawayem, zaś Samoa Joe kopnął Daltona między nogi i bez przeszkód założył mu Coquina Clutch. Kurczę, czy ja to dobrze wypowiedziałem? Bo w tej chwili mam kompletną pustkę w głowie, jak to się wypowiada. Na wszelki wypadek napiszę tutaj teraz, jak to się wypowiada, czy jak to się zwie. A jeżeli kompletnie zwaliłem tego nazwę, no to shame on me. Dalton Castle w każdym razie po tym odleciał i sędzia zakończył walkę. Spodziewałem się, że Samoa Joe obroni pasy, lecz nie spodziewałem się takich okoliczności. Fajnie, że coś się dzieje wokół Joe i jednego z członków Rady Dyrektorów, czyli Stokely Hathaway. Stokely, który był niejako przymuszony przez Joe do postąpienia w taki sposób, no przy najbliższej okazji chyba należałoby zdjąć tytuł z Joe, bo ten title reign no, trwa już zdecydowanie długo i może tym, który przełamie to, jak się okazuje, nikczemne postępowanie Samoa Joe, może tym razem będzie to Mark Briscoe. A teraz, drodzy Państwo, R O H World Tag Team Championship Match broniący tytułu Lucha Brothers, a pretendenci to The Kingdom, Aussie Open i Best Friends. Na poprzednim pay-per-view, czyli Supercard of Honor trzydziestego pierwszego marca, Lucha Brothers zdobyli pasy, no i musieliśmy czekać aż do następnego pay-per-view, czyli do teraz, żeby doczekać się title meczu. Mówię oczywiście o gali stricte R O H-owej. No tyle osób w ringu to oczywiście zapowiedź tego, że będzie rozpierducha i rzeczywiście taka rozpierducha była. Że tak się wyrażę, rozpierducha na poziomie godnym pay-per-view, ponieważ działo się naprawdę sporo. No, siedemnaście minut dostała ta walka i akcji z różnych stron nie brakowało. Co ważne, nie było przestojów, nearfalli niemało. Były takie momenty, że wydawało się, że to już koniec, a jednak okazuje się, że wcale nie.
Drodzy Państwo, mówiłem przy zapowiedzi, że Best Friends zostaną odliczeni i tak też się stało. Dokładniej nadarzyło się to Trentowi, ale mówiłem też, że albo Lucha Brothers obronią pasy, albo The Kingdom sięgną po nie. Okazuje się, że tutaj nie miałem racji, ponieważ to reprezentanci Aussie Open, czyli Kyle Fletcher i Mark Davis, mieli tu ostatnie słowo. No, lekkie zaskoczenie dla mnie. O ile dobrze pamiętam, David mierzył się ostatnio z jakimś urazem i Kyle Fletcher występował solo, ewentualnie z innymi reprezentantami ekipy, ekipy United Empire, a jednak to oni tutaj sięgnęli po złoto. E, no cóż, no ten team ogląda mi się dobrze, wierzę w to, że będą regularnie obecni w ringu R O H, co oczywiście równa się, że dobrze, że zakończyli title reign Lucha Brothers, który praktycznie nie istniał. Wciąż wolałbym zwycięstwo The Kingdom, którzy moim zdaniem bardziej sobie zapracowali, ale Aussie Open nie oceniam źle, a walka? Mua, tylko polecać. Kolejny title match czas sprawdzić. R O H Six-Man Tag Team Championship Match The Embassy kontra Master Wato, Ryusuke Taguchi i Leon Ruffin. Jeszcze raz przypomnę, że wielokrotnie mówiłem, iż te pasy mistrzowskie kompletnie niepotrzebnie w ogóle powstały. Z tej trójki pretendentów tylko jeden pokazywał się w R O H, a był to Leon Ruffin, który na dwie walki zaliczył dwie porażki. No, co prawda z trudnymi rywalami, bo byli to Wheeler Yuta i Brian Cage. No, po wielkich emocjach w poprzedniej walce teraz dali nam troszeczkę oddechu. No, ten pojedynek nie był zły, nie mógłbym powiedzieć, że tu była jakaś lipa, ale trudno było jakkolwiek spodziewać się, że pretendenci mieli tu szansę na zwycięstwo. No, pochwalić można, że po hot tagu zadbali o emocje dzięki nearfallom. The Embassy oczywiście obronili pasy po odliczeniu, po odliczeniu Leona Ruffina. No i tyle. Postawmy kropkę i lećmy dalej. A lecąc dalej, trafimy na pojedynek o pas R O H Pure Championship broniący tytułu Katsuyori Shibata kontra Daniel Garcia. Przypominam, że Shibata zdobył pas na poprzednim pay-per-view, czyli Super Card of Honor, pokonując wówczas Wheelera Yutę. Od tamtej pory dwukrotnie pomyślnie bronił pasa R O H Pure w ringu R O H. Daniel Garcia to drugi poprzedni R O H Pure Champion, a jego streak w tym roku to cztery do jednego. No z Pure Wrestlingiem mam tak, że szanuję go, choć nie jest to mój ulubiony styl. Tu jednak trzeba to powiedzieć, że panowie dali radę. Trzeba to powiedzieć, że walkę zrobili naprawdę niezłą. No starcie poważnego Shibaty oraz Daniela, który momentami robił sobie jaja z tej powagi, czyniąc tańce wygibańce. Tutaj mówiłem, że sześćdziesiąt do czterdziestu albo nawet pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu szanse stawiam dla Shibaty. I w sumie w odpowiednią stronę dałem tę szansę, bo Shibata obronił pas po swoim penalty kicku. No, kciuk w górę zasłużone.
Lecimy na momencik za kulisy, gdzie nowi mistrzowie Tag Team Aussie Open mówili o swoim sukcesie, sukcesie i zapowiadali, że chcą więcej, chcą dominować na całym świecie, więc czekamy zapewne na ich obecność w Prime Time Wrestling. E, chwila przerwy od pojedynków z pasem na szali. Teraz czeka nas Fight Without Honor. E, reprezentanci Dark Order, czyli John Silver, Alex Reynolds i Evil Uno kontra Stu Grayson i ekipa The Righteous, czyli Vincent i Dutch. Przypomnę, że taki dokładnie skład walki widzieliśmy na tygodniówce w dniu pierwszego czerwca i wówczas to wygrali Grayson, Vincent i Dutch. Wtedy jednak to był zwykły pojedynek drużynowy, a teraz toczy się to na zasadach Fight Without Honor, czyli jak kto woli Anything Goes. No można było się spodziewać, że dojdzie do tego starcia i trochę szkoda, że zostało ono zapowiedziane w ostatniej chwili. Szkoda dlatego, że reklamując tą walkę, reklamowaliby coś dobrego, bo ten pojedynek był dobry. Było mocno, było krwawo. Myślę, że Necro Butcher za swoich najlepszych lat nie powstydziłby się takiej walki. Były stoły, były krzesła, był drut kolczasty, była drabina, były pineski, a nawet były klocki Lego, tak więc to już w ogóle potężny hardcore. Każdy nacierpiał się tyle, że lekarze na zapleczu po tej walce prawdopodobnie się nie nudzili, a fani na trybunach mieli kawał porządnej rozrywki w twardym stylu. Stu Grayson zaliczył lot z bardzo wysokiej drabiny na dwa stoły, a potem jeszcze w ringu otrzymał potrójny Crucifix Slam i został on odliczony do trzech. Dark Order wygrywa więc tą wielką bitwę, zaś Vincent, Dutch i Stu Grayson zaliczają pierwszą w tym roku porażkę w ringu R O H. A in a moment, please. I lecimy dalej. A jesteśmy już przy pojedynku o pas R O H World Champion. Claudio Castagnoli kontra Pac. No ciężko było mówić o wielkich emocjach przed walką, przynajmniej w kontekście samego pasa na szali, bo Pac jest opcją C po Eddie Kingstonie i Marku Briscoe, jak wspominałem przy zapowiedzi. Jednak pod względem jakości walki w ringu to tutaj, jeszcze raz to powiem, mieliśmy poziom godny pay-per-view. Mówiłem przy zapowiedzi, że spodziewam się między osiem a maksymalnie dwanaście minut, a panowie dostali prawie dziewiętnaście. I był to dobrze wykorzystany czas, bo panowie sporo od siebie dali. Od początku szło to w mocnym akcencie, Pac zaliczył nawet lot na stół. Generalnie był to pojedynek, w którym zobaczyliśmy, jaki ten nasz R O H World Champion jest mocny i silny. I w ogóle ajajaj. Pretendent, pretendent jednak nie odstawał i dlatego widowisko było bardzo dobre w mojej opinii. Nie mogę tego niestety powiedzieć o samym zakończeniu, bo pod koniec walki pojawił się Wheeler Yuta i w bardzo prosty sposób mieliśmy dekoncentrację, po której Claudio złapał rywala na Ricola Bomb i obronił tytuł mistrzowski.
A po walce Lucha Brothers przybyli pomóc Pacowi dopaść Claudio i Wheelera. Za chwilę pokazali się jeszcze Best Friends i jeszcze Orange Cassidy i to ta ostatnia trójka finalnie była górą. No bardzo, bardzo fajne starcie z leniwym finiszem niestety, z którym można było coś ambitniejszego pokombinować, szanowny panie Tony Khan. A ten cały chaos po walce jeszcze bardziej uwydatnia, jak bardzo daleko w tle jest tu pas R O H World Champion. Doszliśmy do walki wieczoru e, o pas kobiet. E, Athena broniąca tytułu w starciu z Willow Nightingale. Przypomnę, że w marcu na tygodniówce R O H Athena również w title meczu pokonała Willow. Z kolei niedawno panie spotkały się w półfinale turnieju Owena Harta i wówczas to Willow zwyciężyła, więc mamy jeden do jednego. Teraz czas to ostatecznie rozstrzygnąć. Panie dostały main event to raz. Rodzina Willow w pierwszym rzędzie to dwa. Athena dzierży pas od Final Battle, czyli trochę już czasu i sporo występów zdążyła już zaliczyć na tygodniówkach, w title meczach i Proving Ground meczach, to trzy. A trzy oznacza pinfall. Tak sobie myślałem i za dużo pokombinowałem. Athena i Willow dostały dwadzieścia minut, wykorzystały ten czas, zrobiły naprawdę świetne starcie, które rzeczywiście nadawało się do umieszczenia tego w walce wieczoru. Ofensywy z jednej i z drugiej strony nie brakowało, emocji sporo, nearfalli z obu stron jeszcze więcej, publika również dała się wciągnąć w to starcie. No i dochodzimy do finiszu, drodzy Państwo, a finisz był taki, że Athena z górnego narożnika wykonała O-face, po czym założyła crossface. Willow próbowała się jeszcze z tego wybronić, ale nie dała rady i odleciała, co oznacza to tyle, że przegrała przez referee stoppage. Athena broni tytułu i przedłuża swoją serię zwycięstw. Tylko w tym roku w ringu R O H to już jest dwadzieścia do zera. Willow z kolei w tym roku druga porażka na jedenaście walk i drugi raz z Atheną. A po walce, jak widzimy, Athena doceniła rywalkę, która była w tej walce dla niej bardzo trudną oponentką. Mogłem powiedzieć w tym starciu, żeby uniknąć powtórzenia, no ale trudno. Athena wzniosła w górę rękę Willow, a potem jeszcze jej się ukłoniła. Eee, podejrzewam, że nie jeden fan... <clears throat> Przepraszam bardzo. Podejrzewam, że nie jeden fan był troszeczkę rozczarowany wynikiem main eventu. No kończymy galę zwycięstwem heela. Wydawało się, że historia pięknie by tu się domknęła, że Willow po nieudanym title meczu w marcu teraz już dojrzała do bycia mistrzynią. No ale jednak Tony Khan postanowił inaczej, a zatem dalej Athena będzie rządzić na tygodniówkach. I strach myśleć, czy dalej będzie pokonywała nieznane rywalki w dwie trzy minuty tydzień w tydzień.
I kogo chcemy dać następnego do roli poważnego pretendenta? Mnie się wydaje, że Willow jako mistrzyni kontra Leyla Hirsch w mniej lub bardziej odległej przyszłości brzmiałoby ok. No ale dla Tony'ego Khana, jak widać, co innego brzmi ok. No dobra. Zakończyliśmy zatem pay-per-view. To pay-per-view pod względem czysto ringowym było w mojej opinii bardzo dobre. Nie jeden kciuk, ale dwa kciuki. Gdybym miał trzecią rękę, dałbym trzeciego kciuka, ponieważ pod względem czysto ringowym to było naprawdę bardzo dobre. Nie wskazałbym tu jakiegoś słabego punktu. Możemy klasyfikować te walki, że jedne były lepsze, drugie były mniej lepsze, ale nie było w mojej opinii tutaj żadnej mm, czarnej owcy. Każdy skład zaprezentował się godnie, jak na pro wrestlerów przystało. I dlatego też tym bardziej żal jest, że to pay-per-view zostało sklejone na ostatnią chwilę bez odpowiedniej podbudowy. Gdyby o to zadbali i gdyby wynik main eventu był inny, to myślę, że wówczas moglibyśmy mówić o gali pay-per-view najlepszej w tym roku w wrestlingu. Ale jak to mówił kiedyś Triple H, we tell the story. A w tym aspekcie Tony Khan strasznie się lenił, w aspekcie właśnie dotyczącym Death Before Dishonor i szczególnie po wielu świetnych momentach w ringu mam o to lekki żal. No cóż, mam nadzieję, że Tony Khan, widząc akcję na tym pay-per-view, widział, że można tu coś niezłego wypracować, bo wrestlerzy pokazali dzisiaj, że Ring of Honor potrafi być czymś więcej niż mm, mniejszym, przyszywanym kompanem dla A E W. Oby Tony Khan to dostrzegł i poprawił prowadzenie historii na tygodniówkach, a wówczas to z dumą będzie można mówić te słowa, które mówię wam za każdym razem. Oglądajcie Ring of Honor!